Hej wszystkim, tu James z programu marketingowego, który przedstawia kolejną aktualizację, która zaczyna dawać Loomowi kolejny strzał tutaj. Mam nadzieję, że nie ulegnie awarii na moim laptopie, ale jestem dziś bardzo podekscytowany, ponieważ wydajemy ogromną nową funkcję w planerze społecznościowym, jak tylko możesz zobacz tutaj wykorzystaj moc relacji na Instagramie, aby publikować w kompozytorze w narzędziu do planowania społecznościowego, więc publikujemy dzisiaj relacje na Instagramie.
Instagram story. So
Jeśli to sprawdzisz, to całkiem niesamowite. Wielu z Was wie, co robi, jeśli chodzi o historię na Instagramie. Nie wiem, co robię, ale zdecydowanie chcę to ujawnić, ponieważ ci z Was wiedzą, co robisz, to będzie zabójcza funkcja, więc to, co tutaj robisz, jest naprawdę proste, więc idź do marketingu, idziesz do Social Social Planner, więc przede wszystkim wszyscy wiemy, gdzie to jest w porządku. Sprawdźmy to, powiedz, że poczekaj, daj mi dwa, dobrze, więc teraz, jeśli idziesz, jeśli jesteś na koncie podrzędnym, masz zamiar przejść do rynku po lewej stronie, a teraz możesz zobaczyć powyżej ich planer społecznościowy teraz, jeśli wrócimy do informacji o wersji, następną rzeczą, którą musimy zrobić, to wybrać konto profesjonalne na Instagramie. Powiadomienie, że mogą wybrać wiele Instagram konta profesjonalne zauważają, że ten użytkownik nie może wybrać innych platform mediów społecznościowych, jeśli wybierze inne platformy mediów społecznościowych, opcja historii nie będzie widoczna.
other social media.
Więc warto wiedzieć, więc jeśli tu przyjdziesz i myślę, że przejdziemy do nowego postu i faktycznie wstrzymamy się, jeśli nasz Instagram jest jeszcze połączony lub nie jest w porządku, więc myślę, że dobrze, tak, proszę bardzo.
Connected yet?
Myślę, że idziesz w ten sposób, a potem idziesz w ten sposób, a potem idziesz, och, co ja robię, to po prostu jestem taki głupi, przepraszam, że uderzyłeś, utwórz nowy post, zejdź tutaj, kliknij to, a potem gdzieś tutaj, och, może i tak nie połączyłem dobrze odpowiedniego konta, zanim zacznę to rujnować, wróćmy do informacji o wydaniu, abyś mógł wybrać. Nie możesz wybrać innych rzeczy społecznościowych, które ty wystarczy zrobić Instagramie, aby opowiadać w porządku, wybierz media z obrazów lub wideo.
Says
Użytkownik może wybrać media dla dziesięć megabajtów lub dla obrazu do dziesięciu megabajtów lub do stu megabajtów wideo. Możesz dodać dziesięć obrazów lub uciąć wideo na jak to wygląda, a po dodaniu historii na Instagramie użytkownik może zaplanować lub wysłać do zatwierdzenia jak zwykle, więc w każdym razie jest to rodzaj rzeczy, do których normalnie byłbyś przyzwyczajony. Powiedzmy, że serwer Instagrama nie obsługuje napisów bla bla ok, fajnie, mamy też świetny artykuł pomocy.
story.
Na pewno opublikuję to wszystko, abyście wszyscy mogli to zobaczyć, abyście mogli uzyskać o wiele lepszy pomysł, jak z tego korzystać niż mój szalony film tutaj i tak w tej notatce.
That is
Jestem bardzo podekscytowany, że to wychodzi dzisiaj. Jeśli chcesz wypróbować HighLevel za darmo, skorzystaj z mojego linku polecającego poniżej, a następnie skontaktuj się z nami, aby otrzymać moje ekskluzywne bonusy, których nie dostaniesz nigdzie indziej.
all of you
A jeśli nie jesteś jeszcze gotowy na bezpłatną wersję próbną dzisiaj, możesz zarejestrować się, aby zostać partnerem i zacząć zarabiać czterdzieści procent miesięcznie za każdego, kto zarejestruje się pod Twoim linkiem. Mam nadzieję, że podobało Ci się przedstawienie. Podane porady służą wyłącznie celom edukacyjnym i mogą nie mieć zastosowania w Twojej firmie. Powinieneś wiedzieć, że The Marketing Show otrzymuje wynagrodzenie w ramach swojej relacji partnerskiej za produkty i usługi, które poleca. Dziękujemy za wsparcie i mamy nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku Marketing Show.